Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Verti, a to jest taka mini mapka Escape Parkour, a dzisiaj ze mną jest Revi Games,
Siema.
no i Kubus dziewięć dziewięć
Kurwo frajerze, siema.
<laughs> Dobra, idziemy. Yy, to, to...
Czekaj, jak się, jak się zmieniało kamerę, bo...
<laughs> F pięć.
Aha, dobra. O.
Cześć!
Jak?
Ej, dobra, to czytam zasady.
Ja. Mapa Escape trzecia by mister Hitman dziewięćdziesiąt. Zasady. Strzałka na dół. Zasada pierwsza. Gramy na Peaceful. Chyba ja nie gram.
Nie, zmienione jest. Czekaj, ja zmienię.
Ej. Zasada druga.
No.
Nie niszcz żadnych bloków.
Hmm.
Trzecia. Twoje punkty to magma cream. Trzecie. Nie zbieraj itemów z obrazków. Trzecie. Mapa dla graczy. jeden cztery. Nie używać cheatów, wkładaj punkty do skrzyni progresu, żeby ich nie stracić.
Czekaj, czekaj, to muszę X-raya odinstalować.
Możesz używać checkpointów, żeby wrócić do miejsca śmierci.
No poczekajcie, ja X-raya odinstaluję.
<laughs>
<laughs> Nie, żartuję.
<laughs> Dobra, to poczekajcie.
Dobra, Revi, zakładaj swój proko...
Multiplayer settings.
Weź, daj mi tą czapkę, bo jak pedał wyglądasz.
Hide, so. Schowałem?
Zdaj mi tą czapkę, bo jak pedał wyglądasz.
Nie.
Tak. <laughs> Dobra, to idziemy.
Dobra, tu idziemy.
E, checkpoint, jeżeli zginie... Ej, no każdy mi zabrał wszystkie... Oddawaj. Checkpoint, jeżeli zginie wy-, wyzwanie. No dziękuję, dziękuję.
Kurwa, jak ty to robisz?
Jaki kozak za pierwszym razem!
Co to? What the... What?
Kurwa.
Aha, wiem co to jest, wiem co to jest za mapka.
Ej, weź... Tam po punkty trzeba iść.
Jakie punkty?
To ja pójdę, to ja pójdę.
Gdzie?
Tam, wiesz, do tych drzwi. My tu...
Gdzie?
Tam do tych drzwi, wiesz. Nie tu!
Gdzie? Nie widzę.
Revi, tam, do tych drzwi.
Kurde, nie mogę tam przejść.
Pierdalaj. Jak debil wyglądasz w tym.
Ja wyglądasz jak debil, więc idziesz tam.
No dobra.
Dobra.
A, my, a ja sobie, będziemy sobie patrzeć, jak to przechodzisz.
Kurwa mać.
To nie to!
No wiem.
No co za czub?
Kurwa, to nie... Aha, to tamto. Łaby mnie zgniotło.
Teraz was tutaj nie puszczę.
No i po co ja na dół schodziłem? Ty przeklęta maszkaro. A ja ciebie.
Prawda, prawda. Uuu. Dobra.
O kurwa. Noż ja pierdolę, zapomniałem, że to za mną się zawala.
Dobra, czekamy jeszcze na ciebie. Patrzymy, jak przechodzisz tego. Czekajcie, ale mam lagi bardzo. Czekajcie, może sobie coś ustawię. Do settings. Fast. Będzie źle? Będzie, będzie te... Czekajcie, będzie gorzej. Do settings. Fast. Dobra. Jest gorzej, ale i tak, dobra. Go. No kurde, nie mogę włączyć sprinta. A! Dobra, idziemy sprinta.
Idziecie?
Kurde, mam la...
Ole, normalnie operacja Kubos graj.
Ej, ja punkty zbieram, okej?
Tak, na, na górze są punkty. Nie.
Ja, ja zbieram punkty.
Dobra, ja mam dużo wagoników. Kto zebrał wszystkie wagoniki?
Ja.
A po co mi dałeś wszystko?
Jeszcze nie wszystko. <laughs>
<laughs> A jak zginiemy, to jak wrócimy?
No nie wiem. Tam trzeba było jechać.
No właśnie. Nie, spoko.
Przestrzeliłeś te kurwa wszystkie obrazy.
Tak.
Zajebali wszystkie łuki, jakie chamy.
Tam jeszcze jest.
Daj mi.
No odsuń się!
Ała! No przeleciał przez bramę na łeb, na szyję i...
No weź czubie ogar. O, zdjąłem już. No, kto? Nie gryfuj!
Są kopie.
Dalej.
Griefer.
Co dalej?
Czekajcie.
Rzuć tam. Chyba tu.
Po zestrzeleniu obrazu oddaj łuk i strzały.
A! O.
O, tutaj wejście.
Widzicie, ja wszystko, ja wszystko za was.
Ale trochę ma, powiem wam tak, że trochę mam lagów, więc...
Posz ty w pytę.
Nie, nie, nie przełączaj tu nic. Musimy takie trzy przełączyć. Ja wiem, ja, gdzie to jest? Trzeba szukać tutaj.
U kogo tak jest?
U kogo?
Telefon komuś dzwoni.
To u mnie, u mnie, bo ja nie mam telefonu.
Co jakie trzy trzeba przyłączyć?
O, tu jest jedno tam.
Po, powiem tak. Ja zaraz znajdę wszystkie. A więc już mój plan leg... O, mam jedno.
O, jest.
Bo ja jedno zrobiłem.
Ja też jedno.
Ja też.
O, tak każdy.
Ale punkty...
Kubos, ty masz nitro w dupie?
No, punkty mi dajecie.
Ła.
Dobra, ja szukam tutaj wyjścia.
Tutaj może gdzieś.
A może trzeba zniszczyć ten obraz?
Nie, nie, nie można.
Szkoda, co zniszczył.
Może kurde trzeba najpierw coś nakliknąć.
Ja nic nie zrobiłem.
E! No bez tak, o.
Ale...
A. <laughs> Przypadkowo zniszczyłem mnie. Ej, punkty daj mi, Revi.
Do skrzynki włożyłem.
To ja...
Nie daj mi, bo ja później wszystko obliczę.
Dobra, trzy minecarty wziąłem. Dla, jeden dla każdego masz, macie. Raz, I dwa, jeszcze dla ciebie jedno.
Ła, go, gokarda mi...
Klucz do bonusowej komnaty, daj go do skrzyni kresu. Możesz go tylko postawić tylko na diamentowym bloku z napisem bonus potrzebny klucz.
Ej, e, Verti, dzięki za gokarda.
Za co? Za go...
Teraz, ej, ej, teraz idziemy do Luna Parku na gokardy.
Za gokarda.
<laughs>
Dobra. O!
What the f...
What?
Diamant!
Dobra, czy widzieli gdzieś na tej mapie tabliczkę? Tak. Nie zmieniamy.
E, czekajcie, kiedy miał być koniec świata?
Kto jest premierem Polski? Tusk.
Kiedy miał być koniec świata?
Pewnie. dwa tysiące dwunastego roku.
Ale
Kiedy miała premierę wersja Minecrafta jeden cztery?
dwudziestego drugiego czy dwudziestego pierwszego?
Pierwszego.
Grudnia, dokładnie.
Dobra, jest.
E, do, dobra, e, woda plus lawa równa się stone.
Kiedy?
A tu kurwa o co chodzi?
Dobra, miecz plus czaszka. Aha.
Chwila. E, dynia. Czy... E, tak, tutaj. To i to, to i to. Nie. To nie. To tak. Chwila, nie, bo nie ogarniam.
Nie, to musisz zostawić, a, a zakreślić musisz to. Rozumiesz?
Aha, dobra. E, to...
A gorzej jest tak, kiedy miała, y, ile do tej pory przeszło, przeszło na tej mapie wyzwań. Hmm. Pierwsze było jakie wyzwanie?
E, te, te skoki.
Te skoki, potem, nie, cztery wyzwania przeszliśmy, cztery, czyli cztery. To jest czwarte wyzwanie.
E, kiedy miała być premiera wersji? Kiedy miała być? Października? Nie.
Nie, listopada chyba.
Listopada.
E, kto jest premierem Pol- Pol- Komorowski?
Kto jest premierem Polski?
No przecież...
Komorowski, Tusk. Tusk, nie?
No tu, przecież tu ustawiałem
Tusk.
Czy widziałeś gdzieś na tej mapie tabliczkę?
to.
No teraz widzę.
<laughs>
No, ej, no coś jest źle.
No i co? Coś jest źle.
Nie, tutaj dobrze. dwudziestego pierwszego.
Ja pitole. Czekajcie, ja zaraz swój zmysł sprawdzę, to, to wam szczęki opadną.
Aha!
<laughs> Dobra. Stone, on tutaj się...
Revi, co ty ku... A się robisz?
No ku... <laughs>
Sprawdzam wszystko od początku.
Nie no, bo tam pisało, że mogę postawić to tylko na diaksowych blokach.
Aha.
No kurwa, no to się cofnij i przeczytaj.
No?
Jak?
A, a, no i teraz masz, będziesz miał zadanie, żeby ocenzurować teksty Rewiego.
Mm.
<laughs>
Ej, my to kiedyś...
I jeśli to w ogóle przejdziemy, nie? W czasie...
Zapierdalaj dalej, otworzyłem drzwi.
No i...
No zapierdalaj.
Dobra, czy widzieli na tej mapie tabliczkę?
Panie, to nie...
Tak.
Kurwa.
Nie wypuszczę was z domu, macie karę i tyle.
Kto jest? Kto jest premierem Polski? Ej, Tusk. Dobra, jest, mam Tusk. Eee, kiedy miała być premiera wersja Minecrafta jeden kropka cztery? Listopada. Eee, ile do tej pory wyzwań? Cztery, dobra. Nie, trzy, bo...
Revi. Trochę ci staje.
A.
O, o jak, jaka grafika! Ło!
Czym?
Tego... Te, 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 tej tabliczki, Jezus! O!
Dobra.
Dobra. E.
To powinno być dobrze, woda plus lawa, ale...
Wy...
To jest stone, tak, do, stone. Ale powinien być... Co ty trzymasz w ręce?
On zniszczył obrazek.
Yy, yy, kilofa.
Zniszczył obrazek.
Ej, no nie bij mnie! Nie bij mnie!
Masz diaksowy miecz! Ała, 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 nie.
Cię zabiję, ciebie też zabiję. Uciekaj.
Cię też zabiję! Dobra, weźcie, bo my tego nie przejdziemy.
Mm.
E, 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 schowaj to.
Revi! Revi!
Ej, wy to, ej, co wy się uganiacie, czy wy nagrywacie, czy co?
Nie ma Rewiegu, zos Rewiego, zostaw wiadomość po, us po usłyszeniu nagraniu.
O Boże.
Kurwa, zgubiłem się.
A jak wsadzić, wsadzić do, do, do tej...
Prawym.
Nie da się.
M.
O, da się.
P P M.
Weź zrób cięcie.
<laughs> Dobra.
No bo... Ej, no my tego nie ogarniemy, no.
Dobra. Ja robię malutkie cięcie. Widzimy się po przerwie. Cześć, witam was po krótkim cięciu. Yy... Otworzy otworzyliśmy właśnie drzwi i mo możemy iść.
<laughs> No ała, no nie bij mnie, proszę.
Wow.
Matka! Creeper mnie bije!
Ała, jakie mam lagi.
A!
Nie będziesz już żyć. O ty gnojuwo.
Cześć.
<laughs> Gnoju. Spierdalam.
A gdzie wy poszliście? Aha, na górę.
Do góry. Ja spierdalam przed...
Czekajcie na mnie!
Kurwa, Kuba, spierdalaj. Ale lagusy mam.
Ja tak lagusy. Gonię cię, Kubos.
A!
Pierdolej.
O kurwa, tam jest diament!
Mam szkło!
Ty dia... No ogar, bo ci wydygam, frajerze.
Eee, to jest chyba Epic Jump. Epic Jump Map chyba jakiś. Albo, albo, tro, albo trolling na Epic Jump Map. Wiem, nie, nie, stop, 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 stop.
Sam mnie zacząłeś bić.
To, to dobra. Jak tak bardzo chcesz, ja jeszcze mam dużo życia, nie?
Mam punkty. Mam diaksowe buty!
Ała. E. <laughs> Czekajcie, muszę tepnąć się do niego. Eee, T P. Mm.
Ej, tu można wcheatować to. Lol.
Ej, lamusy!
Dobra, zaraz.
Co?
Co, co lamuśku?
Mam diaksowe buty.
Fajnie.
Ja też chcę.
Gdzie jesteś?
Na parkurze.
Bo chcecie zabić, żeby mi tekstowe buty. Bo mi zimno w stopy.
Masz skórzane.
Nie mam. Nie dałeś mi.
Masz, nie kłam.
Ja pierdzielę, idę bez was.
Czekajcie na mnie. Ej, tak gdzie, gdzie poszliście w ogóle?
O, chyba kubek znalazł.
Ale tu fajnie.
Aha, tutaj.
O, Revi, jaki parkurowiec.
I
Kurwa mać!
<laughs>
No moż, Revi parkurowiec. Spadłem prawie z samej góry.
Kurwa! Czemu checkpointa nie otworzyłeś?
<laughs>
patrz, co tu jest.
Ty debilu pojebany.
Degraduję cię.
Zagre...
Aaaa!
Penisie bzykolowaty.
<laughs>
No nie ma tak. Byłem tu pierwszy.
Otworzyłem wam checkpointa.
A!
Nie spadłem.
Ej, no checkpointa czerwonego wam otworzyłem. A teraz niebieskiego.
<laughs>
Ej, da, szybciej.
Widzicie tego skilla? <laughs>
Ta, to jest skill.
No bo wiesz, ja mam tego skilla, nie?
O kurwa.
No właśnie, a nie masz skilla, tylko masz skilla. Ty masz skilla. A chyba, że ty masz skilla. No ale jak tutaj wejść?
Kurwa, Kubos!
<laughs> Okej, macie, macie żółtego otwartego.
Zajebie cię!
Revi, tutaj pode mną masz checkpointa.
Pierdalaj, kurwa, jaki checkpoint, gdzie on tu jest?
No tutaj.
Dobra, ale nie przeklinamy na odcinku.
Jak to nie można przeklinać na takiego bęcwała?
Gdzie ty idziesz?
Noż ja pier...
Jakie czuby? Gdzie, gdzie wy idziecie, lol?
Nie.
Eee.
Kurwa, małpędziu
Ała!
No co za czuby?
jebany.
Jak ja tu jestem?
Kurwa, a... a y... Ej, nie ma Kubos. Nie wierzę, jaki małpędziu. A my tam skaczemy.
Da, no dawaj, dawaj, dawaj.
O, tutaj trzeba te...
Ała, czekajcie na mnie. Dobra, koniec, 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 koniec.
Tutaj trzeba te... Tutaj trzeba te firebale, nie?
Kurwa, chujstwo.
Jak będzie odsłonięte, to trzeba tam, żeby ten obraz zleciał.
Loosen up. Thanks to the Black Keys and their song Tighten Up for that sample. Worked out pretty well as a rap song, don't you guys think? Huh? Are you guys on Twitter? Do you want to talk to me on Twitter? Anyway, July sixteenth, everybody eight by ten in Federal Hill.
Zleciał komuś?
It's gonna be a blast.
Kurwa, to jest za szybkie.
Tam zleciał jeden.
It's gonna be a cool stick.
Revi, no!
Jest, dobra.
Masakwatą.
Jest, zleciał mi.
Kopię węgła, węgła, węgła.
Ca ca cały czas naciskajcie i tyle.
Rewi.
No, naciskam, naciskam.
Dobra, zleciał. Ty dealerze, ty diamentowy.
No co? Ty, ty dałeś mi! O ty.
Czemu to...
A, i chuj.
Jak wy tu przyszliście? Ale cham, no nie ma takiego bicia, ja nie, ja nie gram z wami.
O, o. Ja... Aha.
O fuck! Biegnij!
Czemu?
U, u, mój żywioł, małpy, u, u, a, a.
Nie bił mnie.
Ej, no nie można nic niszczyć! Mudzinie. Wydygam ci. Już nie żyjesz.
Ała. U, u, a, a. <laughs> Nie bij mnie, dobra, spoko, nie, nie bijemy się.
Znajdźcie mnie, jestem na drzewie do góry.
E, e, dobra, spoko.
Ta, przy drzewie chyba, przy drzwiach.
<laughs> Nie no, nie wiem.
Jakie czuby. O.
Nie.
Tak, na, na drzewie wysoko. O, mam dwa magma cream.
A nie, no tak w ogóle to co tu trzeba zrobić? Ja mam cztery.
Yy, zna chyba znaleźć punkty, bo ja mam dwa magma cream.
Trzeba spalić sobie dupę.
Ja mam cztery.
Czy?
Jestem Minecraftowiec.
Pff, jestem Minecraftowią.
<laughs>
Eee, trzeba znaleźć... Aha, już wiem, co trzeba zrobić, już wiem.
Co?
Ma, macie, ma, macie, macie zbijać po prostu cocoa beans na drzewach.
Koko Beans. Ja pitole.
Co?
Macie zbierać cocoa beans na drzewach.
Też się cieszę.
I mamy tam...
Szokobens synem bare.
I mamy, ta, i mamy tutaj wrzucać, patrzcie. O, jedno już jest.
Jestem hardcorem i uświadom to sobie.
Drugie już jest. Trzecie już jest. Jeszcze potrzebuję trzy.
Ło. Ja mam.
Tam, tam dla kolejnego, nie tam, tam da, nie tam dalej, tam dalej, bardziej dalej.
Gdzie wy jesteście? Małpa w swoim żywiole się zgubiła.
Drzwi się otworzyły.
Pam, pam, param, pam, pam.
Ej, lol, nie otworzyły się.
Czekaj.
No, Revi!
Kurwa, Revi, ale zapierdalasz tam.
Hmm? Mnie to nie...
Wie, już wiem dlaczego. Jeszcze muszę jedno zbić. I wrzucić tutaj.
Ale cheater, ale poszedł, ale schapol.
Ej, otworzyły się drzwi?
Aha, ale cheater.
Co?
Boże.
Ja?
No nie, kurwa, John Rambo.
A czemu niby ja? A teraz to twój
Pa. No kurwa, Kubo! Walkie talkie.
Spadłem. Walkie talkie. Spadłem.
Trzeba było chyba ja.
E tam, ja, ja muszę kolejkę zbudować, bo inaczej tam nie przejdzie. Nie, nie, nie chcesz, to nie.
Daj, daj mi ten.
Wiesz co wam powiem, ci, ci, yy, ty cheaterze Kubos.
Co powiedziałeś, gnoju?
Że jesteś cheaterem, gnoju.
E, nie, ja wiem, że to ty jesteś cheaterem.
Cicho, świnty pierdolnięty.
Że jesteś cheaterem, gnojówko.
Co powiedziałeś, frajerze?
Że jesteś gnojówką?
Hmm. Powiedział ten, który ma jedenaście lat.
No i co?
Kubos, masz wagonik?
Nie.
A ja wiem, co trzeba zrobić.
Ała!
Patrzcie, jaki jestem cheater. Ała.
O, jak pizdu!
Kurwa, mój wagonik!
Ej, no kto zabrał wszystkie wagony?
<laughs> Fag-, fagasy.
Ej, no ja stąd włączę game moda.
Ale zapierdolił. Mój wagon, kurwa, ucieka.
Ej, no daj mi i nie mogę włączyć game moda.
Pierdziele, już przeszłem mapę. O lol!
Aaa!
What the f...
A ja się zaraz męczę z wagonikiem.
No nie, nie uciekaj mi.
Kurwa.
Nie, nie uciekaj.
O nie. Nie chciałem tego.
Mam diaksy?
No bo ja tam dedłem.
Czekajcie, czekajcie.
A to wiesz przez kogo? Przez ciebie.
Ja jadę do was. La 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 la.
Nie, nie, ja cię potrzebuję.
Jadę do was.
Wyjdź.
Ła, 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 ła.
O, ty wyjdź.
Spadam w dół. A mi...
Ej, Revi, daj mi punkty.
Masz. Ja, ja też mam kawałek.
Revi, daj.
Bonus klucz. Co to jest? O, jakie fajne. Magma cream. Magma cream.
Revi! No to frajerem jesteś, wiedziałem.
Co?
Patrz, fajny mam magma cream. Masz magma cream.
Daj.
Co?
Daj mi te magma creamy, co masz.
To chodź.
Tu jest wyjście, tu jest wyjście. Ej, czemu ty masz w ogóle game moda?
To.
No ty.
Ja. Oj. No jaki ham! <laughs>
Ej no!
Ej no.
Ej no, mój wózek mi odjechał. Ale będę sobie musiał iść.
Constantly, constantly blowing my street cred right out the window. I don't give a fuck. Who cares? Baltimore. D C.
<laughs> Ja idę!
Ja też.
Every, every uh, city I can Those are the only four I know.
Kurde!
Was that four or three? Freestyle Friday, twenty-sixth, July twenty-third. Hope everyone's doing well. Black Paisley. Sleep well.
O, dzięki, Revi.
<laughs> O kurwa mać!
Jeste... Tak daleko jesteście?
No. Ja?
Eee, naprawdę, o co chodzi? Tu jest dziura.
Ja wszystko...
Tu jest dziura.
Ja wszystko... Revi ten... E, Revi to jest psuj i wszystko wie.
Ej, da- dajcie mi... Nie mogę... Ej, dajcie mi game moda.
What the fuck? Uuu, yeah!
Dobra, skaczę na hardcore.
Będę pierwszy.
Jestem pierwszy na spawnie.
Jest! Pierwszy!
<laughs> Już rozpierdzieli!
Oj. <laughs>
Dobra. E, to ja przepraszam, wyjdę.
O kurwa, T N T!
Co za czub!
Ale wyjebało! Ej, pociągłem wajchę, nie?
Dobra.
A tam mi wyskoczyło T N T z boku.
Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
Nie, nie, nie!
No.
<laughs>
Kupujcie koszulki Rewiego. No.
No to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No to przede wszystkim pozdrawiam.